Uchwała w sprawie powołania Kapituły Honorowej Miasta Nowy Targ. Tutaj od razu po opinii pana mecenasa Pustówki chciałem dać autopoprawkę, że w podstawie prawnej trzeba dopisać Dziennik Ustaw dwa tysiące dwudziesty czwarty, pozycja tysiąc czterysta sześćdziesiąt pięć ze zmianami. Także to jest tylko taka zmiana. I paragraf pierwszy przedmiotowej uchwały: powołuje się Kapitułę Honorową Miasta Nowy Targ w składzie: przewodniczący Rady Miasta, który jest przewodniczącym kapituły, pan Józef Batkiewicz, pani Ludmiła Figiel, pan Janusz Kawka, pan Jacenty Rajski, pani Marta Sokołowska, pani Stanisława Trebunia-Staszel i pan Jakub Waligórski. Paragraf drugi. Paragraf trzeci ustępu trzeciego uchwały numer czterdzieści cztery rzymskie łamane przez trzysta siedemdziesiąt dziewięć łamane przez dwa tysiące czternaście Rady Miasta Nowy Targ z dnia dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące czternastego roku w sprawie ustanowienia wyróżnień za szczególne zasługi dla miasta Nowego Targu i powołania kapituły honorowej otrzymuje brzmienie, i tutaj tak docelowe brzmienie: kadencja kapituły trwa do końca roku kalendarzowego, w którym odbywają się wybory samorządowe, nie więcej jednak niż pięć lat. Paragraf trzeci uchwały, którą Państwu przedstawiam. Wykonanie uchwały powierza się przewodniczącemu Rady Miasta. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnienie. Do kompetencji Rady Miasta należy przyznawanie tytułów honorowych i miejskich odznaczeń ustanowionych w uchwale numer czterdzieści cztery rzymskie łamane przez trzysta siedemdziesiąt dziewięć łamane przez dwa tysiące czternaście Rady Miasta Nowy Targ. Zgodnie z powyższą uchwałą Rada Miasta deleguje uprawnienia w zakresie oceny zgłoszonych propozycji, przyznania lub odebrania wyróżnień oraz opiniowania wniosków o nadanie odznaczeń państwowych i regionalnych Kapitule Honorowej Miasta Nowy Targ. Kadencja poprzedniej kapituły zakończyła się w październiku ubiegłego roku. Zasadnym jest, aby powołać nową kapitułę, aby zachować ciągłość nadawania odznaczeń miejskich. Istotnym faktem jest także zbliżająca się gala sportu, dla przeprowadzenia której potrzebne jest nadanie odznaczeń w dziedzinie sportu. W toku wielu dyskusji udało się osiągnąć porozumienie w zakresie składu osobowego kapituły, zatem należy przystąpić do formalnego zatwierdzenia osób do niej należących. W związku z wydłużeniem kadencji władz samorządowych do pięciu lat należy wydłużyć odpowiednio czas trwania kadencji kapituły. A w związku z tym, że jest ona powoływana w kilka miesięcy po rozpoczęciu obecnej kadencji samorządowej, proponuję, aby kadencja kapituły kończyła się z końcem roku kalendarzowego, w którym odbywają się wybory samorządowe.
Pozwoli to następnej Radzie Miasta i jej przewodniczącemu na łagodne wdrożenie się w obszar związany z odznaczeniami honorowymi. Tak jak już wspominałem na samym początku, bardzo dziękuję za zaangażowanie i pracę przy tworzeniu kapituły panu radnemu Grzegorzowi Luberdzie, panu radnemu Janowi Łapsie za wszystkie sugestie, które od państwa usłyszałem, z których mogłem skorzystać. No i cóż, proszę o przygotowanie głosowania. Czy ktoś z państwa jest przeciw? Nie widzę, nie słyszę. Zatem, zatem przechodzimy do głosowania. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że Rada prawie jednogłośnie przyjęła przedmiotową uchwałę.